Pytanie, proszę.
Pani marszałek, ta ustawa jest przyznaniem się do wielkiej porażki waszego środowiska. Sprowadziliście na Polskę największy kryzys konstytucyjny ostatnich trzydziestu lat. Nie było takiego dramatu. I kto za to odpowiada? No zdecydujcie się, czy sam prezes, czy prezes z Gowinem i panem Ziobrą, czy nieudolny Sasin, czy Koalicja Obywatelska. Sami nie wiecie kto. Powiem wam, kto za to odpowiada. Wasza nieudolność. To wasz bałagan to spowodował. Dlatego jesteśmy w tak tragicznym miejscu. I swoją nieudolnością spowodowaliście, że nie wiemy, kiedy będą wybory. Mamy dość takiej władzy, mamy dość tego bałaganu, mamy dość waszych afer. Chcemy uczciwych wyborów, bo wybory są dla Polaków po to, żeby wybrali uczciwego prezydenta. Po to, żeby wybrali prezydenta, któremu ufają, a nie żeby realizować wasze sztuczki polityczne. Wy wszystko chcecie załatwiać przy zielonym stoliku. Mamy dość takiej władzy. I pani marszałek, to nie było pytanie.
Dziękuję, panie pośle, że pan ma. No właśnie, dlatego, panie pośle, powinien pan wiedzieć, co oznacza pytanie.
Proszę, żeby pan Czarnek nie odpowiadał.
To nie jest czas na takie wystąpienia. Panie pośle, może na końcu.